Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Dany jest trójkąt ABC, w którym AC jest większy od BC, czyli ten odcinek dłuższy od tego odcinka. Na bokach AC i BC tego trójkąta obrano odpowiednio takie punkty D i E, że zachodzi równość CD równa się CE. Proste AB i DE, proste AB i DE przecinają się w punkcie F. Wykaż, że kąt BAC, BAC, czyli że ten kąt, nazwijmy go kątem X, jest równy kątowi ABC, kąt ABC, czyli niech tutaj będzie Y, odjąć dwa kąty AFD, AFD, niech tutaj będzie kąt na przykład T. Dobrze, teraz tak, zobaczmy na początku, że z treści zadania wiemy, że CD równa się CE. CD równa się CE, czyli tu sobie oznaczmy alfa i tutaj sobie oznaczmy alfa, bo to jest trójkąt równoramienny. Jeżeli tu mamy alfa, tu mamy alfa, to też tutaj będziemy mieli alfa. Ten kąt zdefiniujmy sobie jako 180 odjąć y. Prawda? Y 180 odjąć y, czyli całość się sumuje do 180 stopni. No i teraz zapiszmy naszą tezę. Kąt BAC, BAC, czyli x, to się równa kątowi ABC, ABC, czyli y, odjąć dwa razy kąt AFD, kąt AFD to jest kąt T. Dodatkowo oznaczmy kąt przy wierzchołku C przez 180 minus 2 alfa, gdyż suma w tym trójkącie kątów musi wynosić 180 stopni. Zobaczmy dalej teraz tak. Suma x plus y plus 180 minus 2 alfa daje 180 stopni, czyli zapiszmy x plus y plus 180 stopni minus 2 alfa daje nam 180 stopni. 180 stopni skraca się stronami, czyli x plus y daje nam 2 alfa. To jest jedna zależność. Ponadto zobaczmy, w tym trójkącie EBF suma kątów też musi wynosić 180 stopni, czyli piszemy alfa dodać 180 stopni minus y plus t daje nam 180 stopni. 180 stopni się skraca, mamy alfa minus y plus t daje nam 0 stopni, czyli na przykład alfa plus t daje nam y. Można też wyznaczyć t, t to jest y minus alfa, czyli t jest uzależnione od y i alfa.
Oraz x tutaj w tym miejscu też uzależnimy od y i alfy, czyli będziemy mieli 2y, 2 alfa minus y. Czyli zobaczmy, x jest uzależniony od alfy i y, tutaj tak samo t jest uzależnione od y i alfy. I teraz podstawmy do tezy. Czyli nasz x, czyli 2 alfa minus y, 2 alfa minus y równa się y zostawiamy w spokoju, odjąć 2 razy w miejsce t wstawiam y minus alfa. I zobaczmy, co wyjdzie. Mamy 2 alfa minus y po lewej stronie równa się y minus 2 razy y, czyli minus 2y i minus 2 razy minus alfa, czyli plus 2 alfa. No i przyjrzyjmy się, z lewej strony mamy 2 alfa minus y, a z prawej strony mamy tak 2 alfa, no i y odjąć 2y, czyli minus y. Lewa równa się prawej, co kończy dowód. Muszę przyznać, że to było trudne zadanie, jak na 2 punkty, zawiłe, ale jak widzicie do rozwiązania, czyli po prostu musieliśmy sobie pooznaczać, pouzależniać od jakichś tam dwóch literek i podstawić do tezy. W tezie wyszło, że lewa równa się prawej stronie, co kończy dowód. Na tego typu zadania nie ma jednego uniwersalnego przepisu.